Kolejne chorwackie danie na talerzu i, moi drodzy, tak się ono prezentuje.
Nie tego się spodziewałam za dwadzieścia pięć kun.
Zaraz kichnę. <coughs> Prawda.
Zacznę od czegoś, czego boję się najbardziej, czyli
Dzień dobry, ponownie w Eurotripie, ponownie w Słowenii i to nasz ostatni dzień <laughs> tutaj, bo już jesteśmy. E, tak.
pierwszy i ostatni. Ale teraz lecimy na Chorwację i chcemy zwiedzić całą Chorwację. Zaczynamy, znaczy całą. Zaczynamy niestety od środka.
Tyle ile się da, tyle ile się da.
I tyle, ile się da. Zaczynamy od środka, bo jedziemy sobie do Zadaru. A potem będziemy kierować się w dół.
Dokładnie, znaczy... Tak, znaczy nie lecimy, tylko jedziemy oczywiście.
O. No tak.
<laughs> Lecimy szybciutko, to oczywiście miała Klaudia na myśli. A teraz jedziemy autem, przed nami trzysta pięćdziesiąt kilometrów, a jeśli chodzi o Słowenię, to mamy mocny niedosyt i myślimy, że to jest kolejne miasto po Wiedniu, które naszym zdaniem warto odwiedzić na weekend.
Oj tak.
Także napiszcie nam w komentarzach, czy chcielibyście taki weekend w Lublanie, Lublanie, czy warto i, i czy, czy, znaczy czy warto, my wiemy, że warto, bo jest ładnie, także napiszcie i może zrobimy właśnie i ile kosztuje taki weekend w tym mieście.
Bo jest ładnie. Jest naprawdę ładna.
Wydaje nam się, że jest kozacko, fajna stolica, jest super i chcielibyśmy więcej tego jedzenia tutaj spróbować. Ciśniemy.
Jesteśmy zaspani.
Tak, i tak, przepra- przepraszamy.
W sumie. Także tyle.
Tak. Ile kosztuje?
pięć czterdzieści.
Naprawdę?
No to tanio, no. Słuchajcie, póki co, jeśli chodzi o granicę z Chorwacją, to sprawdzili nam tylko i wyłącznie dowody. Nie sprawdzali ani paszportów covidowych, ani dokumentów, które powinniśmy mieć wypełnione, a ich nie mamy, ponieważ nie działała aplikacja. Ale stoimy w korku, więc nie wiemy, czy będzie jeszcze jakaś kontrola covidowa, czy nie. Czekamy.
A few moments later.
Czyli kłamaliśmy, bo paszporty covidowe jednak sprawdzali na drugim punkcie kontrolnym. Także trzeba je mieć. I poszło całkiem sprawnie i nie trzeba wypełniać tych dokumentów, o których piszą na gowie, bo nikt tego nie sprawdzał. Tyle, jedziemy. Czeka nas dwie godziny dwadzieścia, siedemnaście mi-, dwie godziny siedemnaście minut trasy i będziemy już sobie chillować bombę.
Dojechaliśmy. Uderzyliśmy tym hakiem o ten stromy podjazd. No i dojechaliśmy, moi drodzy, do Chorwacji i jesteśmy w takiej małej miejscowości Novigrad, bardzo blisko <coughs> Zadaru.
Zadaru.
Bardzo złe powietrze tutaj jest i ze trzydzieści cztery stopnie. Że niedaleko Zadaru, trzydzieści trzy minuty drogi, tam trzydzieści parę kilometrów, także całkiem spoko. Jest bardzo ciepło. E, mamy R and B tutaj z tego względu, że było dość tanie, w fajnym standardzie. Zależało nam na tym, żeby, e, ruszyć dalej po prostu w drogę i potraktować tą miejscówkę jako takie miejsce wypadowe. A że druga część ekipy, e, się szykuje, myje i tak dalej, no to my postanowiliśmy się przejść, e, tutaj do tego miasteczka, chociaż na trochę, i wystartować dronem, żeby wam pokazać to urocze miejsce, bo wydaje nam się całkiem fajne.
Najbardziej urokliwe są te daszki, bo my nigdy nie byliśmy w Chorwacji i właśnie jak jechaliśmy na początku z północy Chorwacji, to widzieliśmy tylko i wyłącznie zieleń i nie widzieliśmy tych daszków, które z tego słyną, że on jest w ogóle tak uroczo. Każdy daszek jest pomarańczowy, póki co jest bardzo, bardzo urokliwe. Trochę martwi mnie niebo, bo wygląda tak, jakby miało się zbierać na jakąś burzę, chociaż ona by się przydała, bo naprawdę powietrze stoi i mieliśmy pierwszy raz coś takiego, że jak jechaliśmy samochodem i dotykaliśmy szyby, to ona zawsze jest zimna, ona była ciepła, bo było tak gorąco na zewnątrz. Także taka ciekawostka, a taki... A, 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 tak.
Strasznie wieje, nie wiem, czy nas słychać i chyba zbliża się burza, nam się wydaje.
Yy, tak, wydaje nam się, że może, może padać, ale w planach dzisiaj jest Zadar i jakaś dobra restauracja.
Tak.
Będziemy jeszcze jej szukać. Mamy na szczęście bardzo dobry internet w końcu, a nie tak jak w, na Słowenii brak internetu, a nie internet. Także poszukamy jakiejś fajnej restauracji i mamy nadzieję, że zjemy coś fantastycznego. Słyszycie?
No. Jeśli chodzi o, o to małe miasteczko Novigrad, to nic tu nie ma praktycznie. Jest zamek. Ale chyba nie będzie nam starczyło czasu, żeby w tym naszym napiętym grafiku chorwackim go odwiedzić. Także taka miejsce, żeby się przespać. Dotarliśmy do centrum, można powiedzieć, Zadaru i szukamy aktualnie restauracji, gdzie zjemy coś tradycyjnego tutaj Zadaru. Generalnie bardzo, bardzo dużo Polaków.
Uuu. Zadar Jadera. Jesteśmy w tej restauracji. Ona jest nawet fajnie oceniana, nie jest najwyżej ocenianą restauracją, nie jest też najtańszą restauracją, ale po prostu stwierdziliśmy już, że dobra, zjemy przynajmniej w jakimś fajniejszym miejscu. Mamy ładny anturaż, jak już to mówiłam wcześniej. I zamówiliśmy sobie, słuchajcie, taki talerz serów i szynek, w tym będzie szynka, która dojrzewa dwa lata. Bardzo mi zależało na tym, żeby ją spróbować. Myślałam, że będzie jeszcze droższa, ale ta cena nie jest aż tak powalająca. Do tego zamówiliśmy fish soup, no bo oczywiście, czyli zupę rybną. Jesteśmy w Chorwacji, hello, muszę zjeść zupę rybną. Oraz ich tradycyjne danie. I ono jest tutaj, możesz Michał pokazać.
Pozwólcie, że nie będę sobie łamać języka, ale jest to ich tradycyjne danie. Także czekamy.
<laughs> Ale się zakręciliśmy.
Czekamy, będziemy jeść. Póki co mamy chlebek, co by nie umrzeć z głodu, bo głodni jesteśmy. Mamy czterdzieści dziewięć procent na opady, mamy nadzieję, że nas nie walnie, bo jesteśmy tak w połowie daszku. Koniec relacji. Słuchajcie, nie tego się spodziewałam za dwadzieścia pięć kun. E, jeśli oglądaliście nasz odcinek, gdzie zjeść w Sopocie dobrą rybę, to spodziewałam się takiej zupy rybnej, e, ale otrzymałam taką. Ona prawdopodobnie jest na białym winie. Już próbuję. Jest tutaj jakiś ryż. Nie ma czym zamieszać. No, <laughs> to jest tak. <coughs> Dobrze, dostaliśmy chlebek, to przynajmniej sobie zagryzę, ale e, kłamałabym, gdybym powiedziała, że jest niedobra. Jest bardzo dobra. Jest e, bardzo aromatyczna i czuć rybkę. Tak, w taki fajny, delikatny sposób. Nawet teraz jak mówię, to czuję tą rybkę. Więc jest, jest rybna, dobry, fajny, tylko że trochę bulion. Nie, nie ma kawałków ryby, tego brakuje.
Kolejne chorwackie danie na talerzu i moi drodzy, tak się ono prezentuje. Jest to pieczeń wołowa długo duszona z warzywami i winem, podawana z kluseczkami gnocchi. No i będziemy próbować oczywiście. Zaczniemy od mięska. Sobie tak ładnie pokroimy to mięsko. Wygląda na takie, to będzie takie mięciusie. Mięciusie. Piwerko i pieniążek. Fajne, takie sos taki myśliwski. Tak bym powiedział, takie nasze trochę. Ale ta pieczeń nie jest jakaś taka mięciutka.
Aha.
No jest taka trochę... Mm, no może minimalnie.
Gumowata?
Zaraz kichnę. <coughs> Prawda. <laughs> O Boże. Co za wstyd, nie? Polacy w Chorwacji, Boże święty. Zależy, który mm, fragment. Jeden bardziej się rozpływa w ustach, drugi nie, ale generalnie mięso jest bardzo dobre, miękkie, intensywne smaku z tym sosem. No i do tego oczywiście kluseczki, czyli gnioki, gnio, gnio, gnioki, gnio, gnioki,
Gnocchi? Gnocchi.
Gnocchi.
hibajo. Bardzo dobre. Fajne, idealne takie, żeby się najeść. A ja oczywiście się podzielę z Klaudią, także będziecie mieli ochotę, to polecamy wam to danie.
Deska pyszności. Zacznę od czegoś, czego boję się najbardziej, czyli ośmiornicy. Nigdy nie jadłam ośmiornicy. Mam, liczę na to, że będzie dobra, że nie będzie gumowata i że kiedyś z chęcią zamówię jeszcze raz. I trzymam sobie tutaj napój yy, wyskokowy w pogotowiu. Hmm. Mm. Krewetki są gumowate, homary są gumowate, a to jest tak jakby trochę jeść mięso jednak. Że to jest nie, nie pęka, jest takie e, zbite. O, to jest dobre słowo, że to mięsko jest zbite. Jem pierwszy raz i powiem wam,
Bo zależy jak przyrządzona, nie? Może ona jest tak przyrządzona, bo na zimno to jest akurat.
myślę, że tak, że może, może jest po prostu dobrze wykonana, bo jest naprawdę smaczna. I też dzięki temu, że nie widzę tych macek, to nie mam odruchu takiego obrzydzenia trochę. No bo chociaż tutaj widzę, jest taki jeden kawałeczek, ale powiem wam, że to jest naprawdę dobre. Dobrze przyprawione. Widzę tutaj świeżą pietruszkę. Wszystko jest tak zbalansowane. Nie jest za słone, nie jest za pierne, nie jest za ostre.
Bardzo dobra. Drugą rzeczą, którą jestem bardzo ciekawa, to ta szynka, która dojrzewa podobno aż dwa lata. Wygląda trochę jak prosciutto. Podejrzewam, że smakuje bardzo podobnie. Mm, nic specjalnego. Słona, y, troszeczkę twarda, sucha szynka. Bardzo dobra, nie powiem, że nie. Super. Ale nie wiem, czy spodziewałam się czegoś bardziej. Spodziewałam się tego i to dostałam. Ser owczy. Bardzo dobry. Słuchajcie, największym pozytywnym zaskoczeniem na chwilę obecną jest po prostu ta sałatka z ośmiornicy. Jest tutaj jeszcze pasta z tuńczyka. To pozwólcie, że wezmę sobie z pieczywkiem. Ser jest petardowy. Właśnie do mnie doszedł. Genialne.
Też się ugryzłem w język.
Peto. <laughs> Wszystko jest bardzo dobre. Jemy. Smaczna jest ta pasta z tuńczyka. Ja nie mam nic do dodania. Jak będziecie, możecie zajrzeć. Nie jest najtańsza, tak jak już mówiłam, ale macie pewność, że będzie smacznie.
A krewetki jeszcze?
Mm. W octowo-cytrynowym sosie. No przecież petarda. My pałaszujemy, a wam życzymy smacznego, bo na sto procent pobiegniecie do lodówki. Także smacznego.
Także pojedliśmy, jesteśmy zadowoleni, zapłaciliśmy dwieście czterdzieści osiem kun chorwackich i całkiem spoko nam się wydaje. Pewnie można zjeść taniej, pewnie znajdą się specjaliści w komentarzach, więc zapraszamy Was do wypowiadania się na dole w komentarzach, bo my jesteśmy pierwszy raz w Chorwacji, więc na pewno popełniamy wiele jakichś różnych, będziemy popełniać wiele jakichś tam faux pas i wie też nie wiemy wszystkiego. Bardzo spontaniczny jest ten EuroTrip. E, też czasem nie wiemy, gdzie trafiamy, co będziemy robić, więc
No i też zaskakuje nas pogoda, bo na chwilę obecną pogoda jest taka sobie, więc nie będziemy tego Zadaru e, jakoś nie wiadomo jak zwiedzać. Idziemy odpocząć, bo też trochę dostaliśmy w kość. Także do zobaczenia.
nie, albo w podróży, restauracji, cześć.
Albo w restauracji. Cześć. Mam coś powiedzieć?
Czerwone.